Cześć wszystkim, ja jestem Konrad, a to jest Hasztag Futbol. Dziś zobaczycie nietypowy trening. Przed nami kilka minut najlepszych klipów ze świata futbolu. Obym się nie pomylił, tak jak ten koleś. Rozumiem, że można być zestresowanym, czuć presję i odpowiedzialność, ale żeby aż tak? Za to o nadzwyczajnej precyzji może mówić chłopiec, z którym lepiej być w jednej drużynie niż przeciwko niemu. Oczywiście jeśli nie chcemy mieć guza. Chyba najbardziej podoba mi się moment, gdy operator uznał, że już za dużo tej brutalności i pora odwrócić kamerę, a kto wie, ile razy jeszcze ich obił. 3 trafienia, z czego aż 2 w głowę, ale najważniejsze, że obrońcy spełniają swoją rolę. Ofiarna interwencja i skuteczna obrona niestety zwieńczona płaczem, zabrakło mu czujności, czego nie można powiedzieć o tym kibicu. Jednak żeby nie było tak smutno, spójrzcie na tego małego fana Rangersów. 2 tygodnie temu Rangers pokonali Celtic 1-0 w rozgrywkach Ligi Szkockiej. Tak na tę bramkę zareagował jeden z najmłodszych kibiców The Gers. Podobnie cieszyli się kibice australijskiego Melbourne Victory, gdy policjanci przeszukujący ich plecaki nie znaleźli ani jednej racy. A skoro nadajemy w tonach radości, to spójrzcie na sędziego, który uwielbia kończyć mecze tanecznym krokiem. Ale arbiter z Brazylii nie jest jedynym, który w trakcie meczu świetnie się bawi, podobnie ma ten sędzia liniowy. Pewnie tak samo jak ja chętnie obejrzelibyście mecz sędziowany przez tę dwójkę.
W jednym z hashtagów mogliście zobaczyć psa, który został piłkarzem. Ten też chętnie by nim został, ale najpierw musi znaleźć zagubioną piłkę. I jak tu później wytłumaczyć, gdzie się podziała, gdy sami oglądając mecz Liverpoolu widzimy znikającego Shaqiriego w objęciach Kloppa. Nie tylko widzowie, ale czasem sami piłkarze bywają skołowani. Na wyraźnie zagubionego wyglądał Filippo Peruccini, który w ostatnim meczu przeciwko Palermo załadował samobuja.
Serve un episodio per sbloccare il match, ma nessuno prevederebbe mai questo autogol dell'Ascoli. Infortunio davvero incredibile quello di
Nie jest to coś, z czego może być dumny i chodzić z wypiętą piersią, jak na przykład ten bramkarz.
Come here, you fucking cunt! Fucking come on!
Bycie bramkarzem nie jest takie łatwe, szczególnie gdy na treningach zakładają ci pachołek na głowę i każą bronić. Pierwszy raz widziałem tak nietypowe ćwiczenie, obawiam się, że niektórzy mogliby sobie nie poradzić.
Vamos, vai pra frente, vai pra frente. Isso. Vamos, vamos, vamos. 7, vamos, 7, vamos, vamos. 8.
Jeżeli znalazłeś ciekawy film, pamiętaj, żeby podesłać mi go na grupie #Futbol, może zostawić łapę w górę, nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału. Ja Wam dziękuję za dziś i do zobaczenia w kolejnym #Futbol.
Wydaje mi się, że wystarczy.
Poczekaj. Jeszcze tylko. A, starczy!